Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób możesz wyłączyć opcję Windows Defender w Twoim komputerze w taki sposób, aby ten proces nie zajął Ci piętnastu minut, czy tam powiedzmy pół godziny, a po prostu abyś mógł to zrobić za pomocą jednego kliknięcia. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Początkowo, moi drodzy, polecam Wam jeden program, w tym przypadku Defender Control, który za pomocą jednego kliknięcia wyłączy Wam Windows Defender, który często blokuje Wam, powiedzmy, pobieranie niektórych plików albo powiedzmy odpalanie niektórych gier. W tym przypadku wchodzimy na stronę, do której oczywiście macie w razie czego link w opisie tego filmu. Zjeżdżamy w dół i w tym miejscu mamy opcję download. Po pobraniu powinniśmy mieć taki folder tutaj Defender Control, często może być zapakowany, po prostu w tym, w tym przypadku wystarczy go wypakować. Gdy go tworzymy, wybieramy opcję Defender Control, e, otwieramy, no i mamy tak, jedno okienko, opcja wyłącz Windows Defender, wyłączamy, no jak widzimy nasz Windows Defender został wyłączony, możemy to sprawdzić. Sprawdzić to możemy za pomocą wejścia w start, wybrania opcji ustawień, w tym przypadku często mamy też takie okienko, tutaj wybieramy aktualizację i zabezpieczenia, no i w tym przypadku szukamy opcji zabezpieczenia Windows. No jak widzimy, Windows Defender jest wyłączony, czyli program idealnie działa. Możemy sprawdzić też to w drugą stronę, w tym przypadku go włączamy. Ponownie wchodzimy w ustawienia, wyjdę sobie z tych ustawień i jeszcze raz wchodzę, moi drodzy, w ustawienia, czyli te ustawienia tutaj, aktualizacja i sprawdzamy, czy w zabezpieczeniach Windows Defender jest włączony. No i ponownie jest włączony. Także jak widać, program idealnie działa, za pomocą jednego kliknięcia można szybko wyłączyć i włączyć Windows Defendera w waszym komputerze. Jeśli film był dla Was przydatny, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeśli planujecie założyć konto w banku, to w mBanku trwa aktualnie promocja i w ramach takiej promocji można otrzymać sto złotych na start przy założeniu konta z linku, który oczywiście macie w opisie tego filmu. Tam macie całą instrukcję. Ja się z Wami żegnam, miłego dnia, cześć!